Cześć, jestem Błażej z kanału Dla Zysku, miejsca poświęconemu inwestowaniu na rynkach kapitałowych. Dokładny spis treści znajduje się w opisie filmu. Dobrze, co to są E T F-y? E T F to jest skrót od angielskiego Exchange Traded Funds, czyli funduszu notowanego na giełdzie. Mamy dwie części, czyli notowanego na giełdzie. To, jak mogliśmy zobaczyć w poprzednim filmie, oznacza, że można kupić bądź sprzedać jednostkę udziału po prostu na giełdzie, tak jak akcje. A pierwsza część to jest fundusz. I tutaj ze strony P Z U przeczytam definicję funduszu, to jak to oni to definiują, tak żeby można było sobie robić, stworzyć jakieś wyobrażenie, czym jest fundusz. Fundusz inwestycyjny jest formą zbiorowego inwestowania pieniędzy wpłacanych przez klientów indywidualnych, firmy i instytucje. Jest to zatem taka instytucja, która gromadzi w jednym miejscu pieniądze setek, a nawet tysięcy inwestorów. Wpłaty wszystkich uczestników tworzą kapitał, który jest inwestowany w różnego rodzaju instrumenty finansowe. Dobrze, skoro wiemy, czym są już fundusze, zobaczymy, jak fundusze dzieli P Z U. Widzimy, że P Z U dzieli fundusze na pasywne i aktywne. Aktywne to są takie zarządzane przez profesjonalistów, którzy chcą osiągnąć jak najwyższy zwrot z inwestycji, mają jakiś punkt odniesienia, czyli benchmark, który starają się na-, naśladować w najgorszym wypadku. A fundusze pasywne to są takie, które ten punkt odniesienia, benchmark, starają się w stu procentach odzwierciedlić, czyli nieważne, czy ten, e, indeks, który śledzą, spadnie, czy urośnie, ten fundusz pasywny tak samo się zachowa. Zobaczmy, fundusz aktywnie zarządzany śledzi w dziewięćdziesięciu procentach M S C I World i pobiera trzy procent za zarządzanie. Fundusz pasywnie zarządzany ma dokładnie ten sam punkt odniesienia, ten sam benchmark śledzi, a już pobiera pół procenta w kosztach. To teraz porównajmy fundusz od P Z U z E T F-ami. Wybrałem E T F, który śledzi ten sam indeks M S C I World i jego koszt prowadzenia to jest dwanaście setnych procenta. Załóżmy, że inwestujemy w trzy takie fundusze, przez dziesięć lat te inwestycje nie przynoszą nam żadnego zwrotu. Okazuje się, że przez to, że fundusz aktywnie, wybraliśmy fundusz aktywnie zarządzany, straciliśmy dwadzieścia cztery procent kapitału, w P Z U pasywnie zarządzane cztery przecinek cztery procent kapitału, a w przypadku E T F-a lekko ponad jeden procent. To pokazuje, że E T F-y są o wiele korzystniejsze dla inwestorów. Nie jest to koniec złych wiadomości dla funduszy aktywnie zarządzanych. Badania statystyczne pokazują, że osiągają one gorsze wyniki niż E T F-y. I tak S and P publikuje badania. Tutaj na przestrzeni pięciu lat pokazuje, że osiemdziesiąt procent funduszy aktywnie zarządzanych osiągnęło gorsze wyniki niż S and P pięćset. I tutaj na wykresie od Morningstar widać, że jeżeli wzięlibyśmy dwie osoby, które zainwestowały w fundusz śledzący S and P pięćset, jedna fundusz aktywny, a druga fundusz pasywny, to przez dwadzieścia pięć lat osoba, która zainwestowała w E T F-a, pomnożyłaby dwunastokrotnie swoją inwestycję, a osoba, która zainwestowała w fundusz aktywnie zarządzany, tylko ośmiokrotnie.
Nie oznacza to jednak, że inwestowanie w fundusze aktywnie zarządzane jest najgorszą rzeczą, jaką może zrobić człowiek. Badania statystyczne pokazują, że przeciętny inwestor inwestujący na własną rękę osiąga zwrot rzędu dwóch procent rocznie, a S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek na giełdzie amerykańskiej, rośnie około osiem procent rocznie. Zastanówmy się, co to oznacza. Inwestując na własną rękę zarobimy około dwóch procent rocznie, inwestując poprzez fundusze aktywnie zarządzane przepłacimy, a inwestując w E T F-y nie dość, że zrobimy to w sposób oszczędny, to jeszcze osiągniemy najlepsze możliwe rezultaty. Najlepszym źródłem informacji na temat E T F-ów dostępnych dla Europejczyków jest strona just E T F kropka com. W tym miejscu są zebrane E T F-y, które spełniają dyrektywę unijną MiFID dwa i dzięki temu są dostępne dla Europejczyków. Najpopularniejsze amerykańskie E T F-y, jak na przykład S P Y albo S P H D, nie spełniają wymogów formalnych i dlatego są niedostępne dla nas. I klikając na E T F Screener możemy poszukać tych E T F-ów. Pokażę, jak za pomocą tego screenera znaleźć najpopularniejsze E T F-y, czyli takie, które inwestują w pięćset największych spółek na amerykańskiej giełdzie, czyli śledzą indeks S and P pięćset. Klikamy akcje, kraj, indeks S and P pięćset i segregujemy po wielkości. Najpopularniejszy jest, e, fundusz od iShares i od Vanguarda. Przyjrzyjmy się teraz dokładnie E T F-owi od iShares. Jak klikniemy Fact Sheet, pokazuje nam się taki dokument. Po prawej stronie te, te kolumny są najważniejsze, w nich są kluczowe informacje. Potem mamy jeszcze wykres całkiem ważny i na samym dole jeszcze jest, e, jedna kolumna, która jest również ważna. Zaraz wszystko powoli omówię. Najważniejsza, fundusz inwestuje w akcje. Akcje, które są w tym funduszu, są wyceniane w dolarach amerykańskich. Fundusz śledzi indeks S and P pięćset. Tutaj mamy podany koszt siedem setnych procenta. Fundusz jest zlokalizowany w Irlandii. Jest to korzystne ze względów podatkowych, ponieważ Irlandia nie pobiera żadnego podatku od inwestycji. Fundusz fizycznie odzwierciedla to, co się dzieje w indeksie, dlatego ma aż pięćset pięć spółek, czyli wszystkie, które się znajdują w indeksie S and P pięćset. Fundusz co kwartał sprawdza, czy wiernie odzwierciedla składowe indeksu. Jeżeli są jakieś odchyłki, to sprzedaje akcje, których ma za dużo i dokupuje akcji, których ma za mało. Wszystkie zyski, jakie fundusz osiąga, automatycznie reinwestuje. Tutaj mamy wykaz największych dziesięciu spółek, jakie posiada. Jest to oczywiście Apple, Microsoft, Amazon, Facebook. Alphabet to jest firma, która stworzyła Google. Berkshire Hathaway to jest konglomerat Warrena Buffetta. Potem mamy Johnson and Johnson, Visa i Procter and Gamble.
Na wykresie mamy dwie linie, niebieską i zieloną. Niebieską jest pokazany indeks S and P pięćset, a na zielono jest E T F. Im linie się bardziej nakładają na siebie, tym E T F jest lepszy, ponieważ wierniej oddaje to, co się dzieje w indeksie. Czysto hipotetycznie, gdybyśmy zainwestowali dziesięć tysięcy na początku założenia E T F-a, aktualnie mielibyśmy około trzydziestu pięciu tysięcy. Na samym dole mamy podział na sektory, w jakich działają firmy, ale jeszcze jest jedna ważna rzecz. Jeżeli chcemy mieć E T F-a, który jest wyceniany w dolarach amerykańskich, to potrzebujemy wpisać sobie u brokera C S P X, a gdybyśmy chcieli mieć E T F-a wycenianego w funtach brytyjskich, to jest to symbol C S P jeden. Przyjrzyjmy się teraz funduszowi od Vanguarda, drugi najpopularniejszy. Pokazuje nam się taki dokument, zawiera dokładnie takie same informacje, tylko przedstawione w innej formie. Od razu mamy pokazane, na jakich giełdach jest notowany, że na londyńskiej, szwajcarskiej, nowojorskiej, niemieckiej i jest, to jest chyba włoska giełda z tego, co kojarzę. I tak, fundusz może być wyceniany w funtach brytyjskich na londyńskiej giełdzie i ma symbol V U S A, albo w dolarach amerykańskich i ma symbol V U S D, a na przykład na niemieckiej giełdzie jest wyceniany w euro i ma symbol V U S A. Jak zejdziemy niżej, mamy napisane, że wszystkie aktywa wewnątrz funduszu są wyceniane w dolarach amerykańskich, że fundusz jest zlokalizowany w Irlandii, że fundusz posiada wszystkie, wszystkie składowe indeksu, czyli tam będzie pięćset pięć spółek i różnica między tym E T F-em od iShares a tym od Vanguarda to jest, że ten fundusz wypłaca dywidendy co kwartał. Opłaty, jakie ponosimy, to jest siedem setnych w skali roku. Tutaj również jest pokazany wykres, ale w inny sposób. E T F ma ten ciemniejszy kolor, a indeks ma ten jaśniejszy kolor. Jak widać, słupki są prawie takiej samej wysokości, także wiernie, wiernie odzwierciedla. Na dole mamy napisane, e, wyniki liczbowe, także jak widać są prawie takie same. Niżej mamy wykaz największych spółek, jakie posiadamy. E T F inwestuje w ten sam indeks, także będą te same spółki. Jedyna różnica jest taka, że Alphabet jest pokazany w jednej pozycji, tam był rozbity na dwie, dlatego tutaj zmieścił się jeszcze J P Morgan Chase. Tutaj mamy podany poziom dywidendy jeden przecinek osiem procent, podział na sektory gospodarki, taki sam jak w przypadku iShares, ponieważ posiadamy w tym E T F-ie te same spółki. Teraz pokażę jeszcze inną metodę, jak korzystać z tego screenera. Załóżmy, znamy fundusz, jaki chcemy kupić, znamy jego symbol albo pełną nazwę, także wrócimy do screenera, piszemy symbol, tym razem poszukamy E T F-a, który inwestuje w obligacje Wielkiej Brytanii. Ma taki symbol, pokazuje nam się, że się znalazł. Vanguard Gilt to są, to jest taka potoczna nazwa na obligacje. Klikamy profile i pokazuje nam się taki dokument.
Czyli nazwa się zgadza z tym, co szukaliśmy. Gilt, czyli to będą brytyjskie obligacje. Widzimy, że fundusz jest notowany na dwóch giełdach, brytyjskiej i wtedy jest wyceniany w funtach brytyjskich, ma symbol V G O V, i na giełdzie niemieckiej i wtedy jest wyceniany w euro. Niżej mamy, że podstawową walutą obligacji są funty brytyjskie. Fundusz jest zlokalizowany w Irlandii. Fizycznie posiada obligacje, odsetki wypłaca co miesiąc. I opłata znowuż jest to siedem setnych, także bardzo mało. Niżej mamy pokazane, jak się ten E T F zachowywał. Porównać można go z indeksem, który śledzi. Tutaj jest podana nazwa indeksu, który śledzi, także można też w in-, w internecie znaleźć inne fundusze, które śledzą ten sam indeks. I widzimy, że, e, nie odstaje za bardzo od, od, e, indeksu. Także E T F jest, e, dobrej jakości. Tu mamy podane, ile różnych, e, obligacji posiada, w tym wypadku czterdzieści siedem. Najniższe oprocentowanie to jest trzy dziesiąte procent, średnio ma dwa przecinek dziewięć procent. E, I tu niżej mamy na przykład, że w-, e, oczywiście wszystkie obligacje są kupione w Wielkiej Brytanii. Jakiej długości są te obligacje. Tutaj mamy pokazaną zdolność kredytową emitenta, podwójna A. Mamy napisane, że Skarb Wielkiej Brytanii wyemitował te wszystkie obligacje. Do tej pory pokazywałem najpopularniejsze E T F-y, takie realizujące najprostszą strategię, tylko takie, które fizycznie posiadały wszystkie składowe indeksu. Teraz pokażę, że s-, istnieją również inne strategie, e, śledzenia indeksu, na przykład m, posiadając tylko część składowych, weźmiemy Vanguarda, e, obligacje rząd-, rynków wschodzących, klikamy Fact Sheet, załadowuje nam się taki dokument. Zjedziemy od razu na ostatnią stronę, bo tam jest część, która nas interesuje. E, widzimy, że sam fundusz posiada tysiąc sto piętnaście obligacji, ale cały indeks posiada ich tysiąc trzysta dwadzieścia dziewięć. Vanguard wytypował obligacje, których nie warto kupować tak, aby obniżyć koszty prowadzenia funduszu, ale żeby fundusz nadal zachowywał się tak jak cały indeks. I widzimy, ten fundusz już działa od dwóch lat i różnice między tym, jak zachowywał się indeks, a ten fundusz są niewielkie. Są też E T F-y, które służą do spekulacji. Zaraz pokażę, jak je znaleźć. Na s-, na głównej stronie, jak zjedziemy na sam dół i wybierzemy Short and Leverage, to są E T F-y, które służą do grania na spadki bądź do inwestowania na dźwigni. Są to E T F-y, które nie nadają się do trzymania ich dłużej niż jeden dzień, dlatego taką informację znajdziemy w opisie. Tutaj otworzyłem E T F-a od Deutsche Banku, który gra na spadki DAX-a, czyli największych spółek na niemieckiej giełdzie. I tu mamy napisane dokładnie, że Fundusz został zaprojektowany w taki sposób, aby odzwierciedlał tylko dzienne ruchy i nie jest odpowiedni do trzymania go dłużej niż jeden dzień. Jak widać, wartość funduszu dąży do zera, także jakby ktoś kupił i trzymał dłużej niż jeden dzień, to byłby stratny. Jest to ciemna strona mocy, także szybko ją opuśćmy, wróćmy do screenera wszystkich E T F-ów. W świecie funduszy notowanych na giełdzie istnieje jeszcze coś takiego jak factor investing, czyli inwestowanie biorąc pod uwagę różne czynniki. Przy badaniach statystycznych wyszło, że są pewne cechy spółek, które jeżeli się wytypuje, to można nimi wytłumaczyć lepsze zwroty z inwestycji niż normalnie. Na przykład taka firma Invesco wyróżnia sześć czynników: wartość spółki, jej wielkość, zmienność ceny, to co się działo ostatnio z ceną, czyli można powiedzieć pęd ceny, jakość finansowa spółki i poziom dywidendy. Pokażę dwa tego typu E T F-y. Jeden jest właśnie od Invesco i realizuje strategię typując spółki, które jednocześnie płacą wysoką dywidendę i mają niską zmienność ceny. Jak wejdziemy w dokumenty, pierwsze co się rzuca w oczy to jest, że pobiera wyższe opłaty, trzy dziesiąte procent w porównaniu z poprzednimi popularnymi E T F-ami to jest dużo więcej, bo tamte pobierały siedem setnych. I też widzimy, że to, jak zachowuje się E T F, nie jest dokładnie takie samo, jak zachowuje się indeks, także po pięciu latach, jeżeli mam takie różnice, to daje trochę do myślenia. I już na sam koniec chciałem pokazać dwie rzeczy. Jednego E T F-a, który realizuje strategię Factor Investing, bazując na niskiej zmienności od iShares, i zastanowić się, korzystając z narzędzia, które służy do sprawdzania, jak historycznie zachowały się inwestycje, czy jest sens korzystać z takich produktów. Widzimy, że ten produkt ma trzy razy wyższą opłatę za prowadzenie. Standardowy S and P pięćset to było siedem setnych procenta, tutaj dwie dziesiąte procenta, także prawie trzy razy więcej. Skorzystamy z usług firmy o takiej wdzięcznej nazwie, której nie przeczytam. U niej na stronie jest tak zwany backtest portfolio, czyli wybieramy dwa produkty, w które chcemy zainwestować, ustalamy założenie, że włożyliśmy dziesięć tysięcy euro, zaczynamy inwestować pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a inwestycje kończymy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. I porównujemy, na niebiesko jest ten E T F, który obiecywał niską zmienność, nie poświęcając zwrotu z inwestycji, a na czerwono jest standardowo S and P pięćset. I rzeczywiście widzimy, że po tych trzydziestu latach osiągnęły te oba fundusze prawie taki sam zwrot, różnica siedmiu euro to jest pomijalna i że ten factor investing zadziałał, fundusz zachował się mniejszą zmiennością ceny. Jak zejdziemy niżej, mamy pokazane maksymalne spadki, jakie doświadczyły fundusze. Po dotcom bubble mieliśmy dołki w marcu dwa tysiące trzeciego roku, S and P pięćset spadło ponad pięćdziesiąt procent, a ten E T F specjalny spadł troszeczkę poniżej trzydziestu pięciu procent. Kolejne spadki były w marcu dwa tysiące dziewiątego roku. Indeks giełdowy S and P pięćset spadł ponad sześćdziesiąt procent, ten fundusz tylko o czterdzieści procent.
I zgodnie z tym, co obiecywali twórcy, ponosimy mniejsze ryzyko, inwestując w tego E T F-a, osiągając taki sam wzrost inwestycji. I teraz pozostaje pytanie do nas, czy rzeczywiście jesteśmy za to skłonni zapłacić trzy razy więcej w opłatach. W tym filmie to już wszystko. Proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę zostawić je w komentarzach, być może będę w stanie pomóc.